Cześć, z tej strony Dawid z Indeksu w Kieszeni. Matura z filozofii już za nami. Mam nadzieję, że poszło Wam naprawdę świetnie i jest to wielce prawdopodobne, gdyż tegoroczny arkusz był dosyć prosty, bo dosyć przewidywalny. Ja jednak chciałbym się w tym nagraniu skupić na zadaniu jedenastym. Jest to zadanie otwarte z tekstem. Jego treść jest następująca. Negocjuję cenę ze sprzedawcą samochodów, który pyta mnie, ile maksymalnie mogę wydać na nowe auto. Odpowiadam, że piętnaście tysięcy dolarów, choć naprawdę jestem gotów zapłacić do dwudziestu tysięcy. Nasze zadanie polega na wybraniu jednej z trzech teorii etycznych oraz ocenieniu, czy kłamstwo zawarte w tym tekście jest moralne lub nie. No i oczywiście trzeba tą naszą odpowiedź uzasadnić, odwołując się do pojęć lub twierdzeń wybranej teorii etycznej. Z perspektywy etyki arystotelesowskiej można by wskazać, że kłamstwo to jest czymś złym, gdyż oddala nas od cnoty. Człowiek cnotliwy posiada cnotę prawdomówności, a więc pewną trwałą dyspozycję do po prostu mówienia prawdy. I jeśli ktoś po prostu kłamie, no to wytwarza sobie taką trwałą dyspozycję do mówienia nieprawdy, czyli można powiedzieć, oddala się od cnoty. Zatem najważniejsze jest chyba tutaj w uzasadnieniu po prostu odwołanie się jakoś do pojęcia cnoty lub do pojęcia złotego środka. To tak naprawdę tyle. To są takie moje propozycje. Tutaj pamiętajcie, że naprawdę wiele rzeczy można by napisać. Te oceny mogą być naprawdę różne. Wydaje mi się, że kluczowe jest tutaj uzasadnienie i odwołanie się do pojęć, które po prostu będą pasowały do danej teorii etycznej. Mam nadzieję, że nie mieliście większych problemów z tym zadaniem i że dacie sobie radę z pozostałymi egzaminami oraz oczywiście z rekrutacją na studia. Tyle ode mnie, dzięki, cześć.